Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić zadania ikony Fortnite SYPHERPK. No i tutaj rozpoczynamy od zadań na mapie kreatywnej. Mamy zadania trafiaj w głowę w Jamie Cyphera, zagraj w Jamie Cyphera, zlikwiduj przeciwnika bronią białą w Jamie Cyphera, pewnie kill off, zlikwiduj przeciwnika w Jamie Jama, Jama Cyphera, zlikwiduj przeciwnika ze strzelby.
Znaczy to jest jama. Bo to przetłumaczyli tak skinem. Ja wiem, to dziwnie brzmi.
No, wolę Jamie, Jamie Cyphera. Dobra, jedziemy.
No to fajniejsze jest.
Mam nadzieję, że tutaj bocisz nie będzie potrzebny. Znowu ktoś strasznie tutaj spamuje tymi invite'ami. Ja nie, ludzie nie patrzą, jak nagrywamy odcinki. My tutaj nie siedzimy dla jaj na tym kanale, na Discordzie, który jest widoczny dla każdego, nie przeszkadzać. No ale cóż. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. I co, ciężko z tymi zadaniami? Big Boy już zrobił przede mną. Rozpędził się tutaj serwerem.
trzydzieści minut to zajęło, nawet mniej.
O, co to? Jakiś film jest.
To sobie wyłącz go.
H, przytrzymaj.
Weź strzelbę, najpierw mi kill tam zaj, później strzelbą.
A, bo to jest player. Wyjdź, dobra. Proszę, nawet budki są do przebierania. O, spaz jest. Nie może być. O, rybek. Chili. A Scar jest?
Jest skor pewnie.
No, tak się staram nie mówić za głośno, bo Roxana śpi obok.
W sumie.
Dobra, i co, ja do tej dziury muszę wskoczyć, tak?
Mhm.
Okej, to wygląda jakaś arena.
No.
Okej. Gdzie ty jesteś? Dobra, broń biała.
Tu. Najp- no.
Może zaczniemy tak, bo to będzie szybkie. Czekaj.
W ogóle ten skin jest na damage widzę.
Jakoś tak się robiło. Jest broń zrobiona.
Się, na czerwono się świeci, jak obrażenia dostałem.
Okej. A, i ty tutaj będziesz musiał tak co chwilę zaskakiwać. O M G.
No.
Ej, strzelbą zabijaj od razu.
Trafiaj w głowie.
Bo na to też jest wyzwanie.
Dobra. Okej. A jak widzicie, najszybciej, najłatwiej w dwie osoby to odpalić. Czy tak, trafiaj w głowy. A, i jest strzelba, ale strzelba z pięć likwidacji tylko. To nie ma tutaj takiej tragedii.
No.
Ale że spa zadali. Nie no, jestem w szoku. Proszę bardzo. To chyba jest szybszy motyw, a trzeba coś za coiny wy wydać, bo nie zdąży. A jest, czekaj.
Nie, nic nie trzeba.
Można normalnie podejrzeć.
Ale możesz kupić.
Eee. Najsik. Zazwyczaj jak te coiny są, to jest wydaj za coiny. Zagraj James Cyphera dwa na trzydzieści.
E, zawsze to jest.
Aha, bo tu trzydzieści minut trzeba spędzić.
No.
Uuu. Dobra, nie no, ja tyle tutaj siedzieć raczej nie będę. Po prostu wytnę to z odcinka i tyle. Dobra, czyli dziesięć likwidacji zrobionych.
No.
Pewnie Big Boy też robiłeś to na awku.
A. Znaczy to zajęło z dwadzieścia minut, coś takiego.
No. A właśnie, a czy sprawdzałeś już może, czy normalnie zalicza timing na kreatywie za każde piętnaście minut? Bo czasami tak jest, że na początku sezonu właśnie resetują.
E, nie, tego nie sprawdzałem.
Nie wiem, czy tak teraz nie ma.
Nie.
Wiem, że wprowadzili blokadę na Endurance'a, że na Endurance'ie masz chyba sześć leveli na dzień. I tak to mimo wszystko zawsze coś, nie?
Już masz chwilę ze strzelby?
Już sprawdzam. Kile ze strzelby są, tylko potrzebuję pięćdziesiąt likwidacji. Mam osiem na pięćdziesiąt. No, niestety. Dobra, widzę tutaj potencjał z inną rzeczą. Mianowicie zrobię skybase'a tam do góry, będziesz mniej spadać.
Dobra. No ja to nawet nie pomyślałem, jak to robiłem. Tylko tu się mogą budowę resetować, chyba z dwa razy się resetują.
O, nie gadaj.
No.
Czekaj, dasz radę tutaj wylądować?
Automatycznie. Już na dole jestem.
A ty już na dole jesteś. O, nie zauważyłem.
Ale już wchodzę do ciebie.
Wchodzisz na mój chiński mur.
A już jestem tutaj. Za tobą.
O.
O, o.
Dobra. Ciekawe, czy to da się pod samą górę budować.
Pewnie będzie jakaś blokada budowli. O, jest! Oj! Fuck. Dobra, zabiłem się sam. A.
A co to jest full damage?
Nie, nie ma. Co to ma być? Czekaj, ty na górę poleciałeś?
Tam.
Jestem ślepy.
No tam pod tą dziurą jestem. Skoczyć na dół?
Czekaj, lecę tam na szczyt. Oh my god. To jest całkiem wysokie. cztery minuty na trzydzieści. pięćdziesiąt eliminacji. No to chwilkę to zajmie. Wiesz co, możesz tutaj troszeczkę do mnie niżej zeskoczyć, bo to rzeczywiście... Oh my god, ale nie na sam dół.
No i nie jestem dół. Ja już pod, pod tobą jestem.
Czekaj, gdzie ty poleciałeś?
Pod tobą.
No widzę, widzę. Dobra, wracam tam na prawie szczyt. My god, już w ogóle trzydziesty drugi level i dwudziesty dziewiąty, drugi dzień tego <laughs> nowego sezonu.
No.
Co się tutaj dzieje?
Według moich obliczeń chyba z dwa tygodnie potrzeba na wymaksowanie, który tak się endurance odpala codziennie.
No ale jeszcze daily weź pod uwagę, że też można robić.
No.
Tam.
No ja zrobiłem dzisiaj chyba z dzisiaj siedem poziomów, wiem, coś takiego. Bo jeszcze glitche robiłem na kreatywnym.
Ładnie. Glitche?
No.
Co tam nowego jest zglitchowane?
No po prostu expa dostajesz, już nie tak dużo kiedyś, ale z cztery poziomy już biłem te dwa dni. Samego, same glitche. A i tak ja w sumie źle robiłem.
A co konkretnie jest na glitchu? Bo wcześniej były te nabieganie, że tam się resetowałeś w danym...
O. Nie, po prostu klikać, będzie co jest expa tamtą sekundę, później czeka dziesięć minut, bo się wtedy zwiększa exp i klika raz kolejny przycisk. I jeszcze jeden i już.
Okej.
No.
No to może short o tym nagramy, chociaż pewnie to już naprawili.
No ta, one się naprawiają tam co chyba dziesięć minut zajmuje naprawienie takiego glitcha.
X.
Więc trzeba szybko wchodzić. Już te po dziesięciu minutach w większości przypadków są już, no, nie działają.
Hmm. Tak to jest, jak kiedyś były z tymi lokacjami, gdzie się respiłeś. Respiłeś, spełniłeś, po prostu podchodziłeś i odkrywasz lokację, odkrywasz lokację i tak w koło.
O.
To szybko takie rzeczy mają. Ciekawy jestem, czy level dostanę za zrobienie tych zadań.
E, połowa chyba daje exp.
dwudziesty dziewiąty. A, tutaj już mam tylko tego. Dobra, to już nie dostanę, bo to jest wrap i jakieś malowanie.
E, znaczy, jeszcze, jeszcze będzie turniej na skina.
O!
Chyba to. I będą jeszcze dwa rankingi.
A nie, to jest logowanie oraz emotka.
Je, jeszcze jest nowy drop na Twitchu właśnie, wrap do tego zestawu.
Możesz zeskoczyć na dół. Przez przypadek zleciałem.
Okej.
Zagapiłem się na wspaniałe nagrody. Czy co? Wrapik na Twitchu teraz będzie za oglądanie.
No.
O, to sobie to, a coś fajnego? Idę na sam szczyt.
No jeszcze na dole jestem.
Na dole.
To.
Dobra. Lecę na górę z powrotem.
Nie, no ja będę tylko na dół schodzić, bo sobie ten...
No okej, na automacie mówisz?
No, pseudo automacie sobie położyłem coś na... A dobra, jestem na górze jednak.
O, teraz jak kolapsa zrobiłem.
No to skalapsujesz, trudno.
Zlecisz. Hmm. Nie ma dźwięków, jak to się niszczy.
Przed tobą jestem.
Sobie też wyciszyłem nieco tego Fortnite'a. pięćdziesiąt likwidacji. Dobra, to jak widzicie, no ja nie będę przedłużać tego filmu tak na siłę, żeby on miał nie wiadomo ile minut, bo nie o to tutaj chodzi. Ale jak widzicie, jak najbardziej możecie to zadanie wykonać w dwie osoby. Całkiem szybko. No ja tam troszeczkę to popsułem, bo mogliśmy siedzieć na górze, szybciej by druga osoba spadała. W zależności jak się dobierzecie, najlepiej by to, by to chyba w całym oddziale, w grupie odpalić. To też by było znacznie szybciej. No i tyle, tak to się prezentuje.
O.
Macie trzy zadania na expa, plus dodatkowo jeden banner i jedną, jedną emoji. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodziku WazziGaming w sklepie. Nie zapomnijcie zostawić lajka, suba z dzwonem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Oraz zapraszam również na naszego Discorda Wazilandia. Zapraszam serdecznie, możecie znaleźć osoby do gry oraz wbić na live'a i tak dalej. A ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej! Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!